Dzień dobry, świecie. Poniedziałek rano. Piotruś już tutaj działa prężnie. Robi mi miksa. I co, lecimy dalej. Tam trzeba to domurować, żeby się to połączyło. I potem ruszymy znowu chyba od tej strony. Jeszcze jedną raję przejedziemy. Pustaków. No i potem chyba już trzeba będzie zacząć myśleć, gdzie będzie podłoga i wszystko poustalać z, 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 z inwestorem, bo tutaj będzie zejście stamtąd, bo tam jest, tam jest o wiele wyżej podłoga. To będzie chyba jeden stopień i potem następny będzie tutaj do, do tej części budynku. Więc trzeba będzie zobaczyć, gdzie jeszcze z tymi pustakami wysoko możemy iść. Tam na pewno będzie można ze dwie raje, ale potem chcemy już, żeby nad ziemią już lecieć tymi cegłówkami, żeby to ładnie wyglądało, bo on potem będzie robił boazerię na ścianach i część od, od ziemi będzie z dwadzieścia centymetrów pewnie, albo może więcej, z dwadzieścia centymetrów będzie przerwa między ziemią a boazerią. Także żeby to ładnie wyglądało, to to będzie wymurowane z tych cegiełek. Jak to się w Polsce nazywa ta cegła, Piotrze?
Która ta?
No.
Yy, klinkierowa.
Klinkierka? Tak, klinkierka.
Klinkier.
Jak ci minął weekend, Piotrze?
Bardzo dobrze.
Odpocząłeś?
Moja wątroba nie odpoczęła.
Nie? <laughs> Ale weekend dobrze minął, co?
Tak.
No to pięknie. Lecimy. Au, orzełki. Dobra, godzina trzecia. Udało się objechać fundament cały dookoła. Trochę zeszło, bo to trzeba było to w końcu zrobić tak, żeby już to było idealnie równe, bo stopa nie była równa. Kto ogląda, to wie, że nam to tak wylali troszkę na odpiernicz. Jakiś progres jest. Jutro zaczniemy już to tutaj ubijać. Ja będę dalej murował od tamtej strony, bo tam ziemia się pochyla w tą stronę, więc jeszcze musimy uzgodnić z właścicielem, jak on tutaj chce to mieć wykończone. Powyżej, powyżej nad ziemią pojedziemy już tymi cegiełkami. To już wam tłumaczyłem. Także to zobaczymy jutro. Dobra, jutro to złapię, będzie się już lepiej chodziło. Co myślisz, Piotruś, dobry progres?
Bardzo.
Dobry, nie?
Mm.
Zawsze mogło być gorzej.
Zawsze mogliśmy nic nie zrobić.
No właśnie. A pieniądze i tak by się należały.
To wiaderko jest zaprawa?
Nie.
Mm.
Czyściutko. Dobra, do jutra.
O! Poczekaj, bo do skola klęknę. Jest taka puszka po robocie.
Chwileczkę, bo to się jeszcze nie nagrzało. Daj temu zeżrać.
Magic Wand.
O, teraz pociągło.
I teraz ja.
Pociągło jak Ukrainka. Dobra, nie robić. Czasem się coś kurwa pierdyknął robicie, no. No, żyj. Tego nikomu nie pokazuj tego filmu, jak to tak spawamy, bo się ludzie
Siema ekipa, szybka przebitka z tego, co tu robię. Udało się mi usunąć. Tu była taka podwieszona ściana. Jak znajdę zdjęcia sprzed projektu, to wam pokażę. Tu była też ścianka zabudowana, wszystko. Udało się to wszystko usunąć. Płytki skute. Podłoga rozkuta. Wczoraj się nam tylko udało tu wywinąć już rurki tam, gdzie mają iść, w którym kierunku, i założyć zaworki, żeby się tam woda nie lała na wieczór. No i teraz muszę te rurki skrócić, wjechać z nimi do ściany, bo teraz, jak widzicie, wystają poza ścianę, tam będzie prysznic, panele prysznicowe, więc muszę to wszystko schować w ścianie, schować w podłodze, bo tu to takie było wszystko pod wanną, takie hoki kluki. I teraz tu pójdzie teraz znowu zabudowa z wszystkimi rurami schowanymi. Tu jest zasilanie do prysznica po drugiej stronie, to jest zasilanie do umywalki, która też jest po drugiej stronie, tam w drugiej łazience. Więc wszystko teraz będzie ładnie schowane. Mam nadzieję, że <clears throat> troszkę się mi jeszcze uda dzisiaj zrobić, połączyć całą hydraulikę. Taki mam zamiar i zalać to wszystko samopoziomem, zarzucić klejem, podrównać sobie ściany. To by było fajny taki plan. I wtedy jutro bym się mógł wziąć za już budowanie, budowanie ścianki. Wentylator jeszcze muszę wywiercić, założyć. I co jeszcze? Zobaczymy. Zobaczymy, ile się uda zrobić. Trzymajcie kciuki.
Dzień dobry, mamy środę. Wczoraj nic nie nagrywałem, niestety nie było czasu. Yy, mamy już wymurowane, już tu kończę trzecią raję pustaków. I teraz polecimy na zewnętrznej ścianie, po, yy, tutaj nie tylko tam, polecimy tu i tu polecimy już cegłą. Okazało się zmiany, yy, weszły zmiany. Tutaj niby były wszystkie poziomy, jakie chcemy uzyskać. Teraz podłoga w dobudówce i w garażu będzie na jednym poziomie, nie będzie tutaj żadnego schodka. Będzie wszystko na jednym poziomie. Także trzeba będzie trochę rozrzucić tego gruzu, poubijać to, żeby, żeby dobry poziom uzyskać. Dobra, lecimy. Dobra, tutaj macie nagranie od Marka. Marek teraz w tym tygodniu zajmował się łazienką, prysznicem, a nie łazienką. Montuje prysznic w miejsce wanny, no i też musi zrobić wentylację z łazienki. I tutaj właśnie wierci na tą wentylację i właśnie Wam pokazuję, jak ciężko to idzie. Bardzo twarde cegły. Nigdy jeszcze nam się nie zdarzyły takie cegły, żeby tak ciężko to szło. Zazwyczaj przy użyciu tej koronki i, i tej wiertarki, która się bardzo szybko kręci, jest to szybka akcja, a tutaj niestety wyszło, że Nie było tak łatwo. Dzień dobry, żuczki. Posłuchajcie. Wiosna idzie. Wiosna idzie. Wszystko budzi się do życia. Pokażę wam, co jest zrobione już. Wczoraj udało się tam z cegły już domurować do rogu. Dzisiaj sobie tutaj sznurek rozciągnę, polecę już w tą stronę. Dwie, dwa poziomy cegieł lecimy. To już jest nasz damp proof course, czyli nie wiem, jak to po polsku będzie. Od tego poziomu położymy izolację i dopiero potem od izolacji będziemy murować wyżej, żeby woda nie przechodziła z fundamentu. Tutaj Piotrek już dzisiaj rozrzucił gruz i zaraz będzie to tutaj ubijał stopą. Pyk, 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 wszystko ubije, a ja lecę dalej z murowaniem. No i jutro prawdopodobnie będziemy tutaj dowozić jeszcze kamień na to, ten, który używaliśmy tam na, na podjeździe, żeby to prze, przesypać, też to ubić już potem bakerem, płytą. I przyszły tydzień, poniedziałek zaczniemy już wylewać tutaj chudy beton na to. Potem na chudy beton pójdzie membrana plastikowa, potem izolacja, kolejne, kolejna płyta betonowa, chociaż nie, sorry, izolacja, na izolację kolejna membrana, potem pójdzie ogrzewanie podłogowe, a na to dopiero wylewka. O, tak. Tak, Sepku, tak, Sepku to będzie. Pokażę wam, jak to tutaj wyszło, to wczorajsze murowanie. Myślę, że w miarę ładnie. Sebuś dał radę. Jak widzicie tutaj, tego typu. Ładna cegła, ładnie to będzie wyglądać. Tutaj będziemy się obniżać z całym poziomem. Tu będzie skopywane i, i równane całe, żeby nie mieli spadu, jak będą wychodzić z dobudówki do ogrodu. No i co? Lecimy tego typu. Au!
Hydraulika połączona. Wszystko podłączone już w ścianach i pod ziemią, pod ziemią, pod podłogą. Jedyne co to teraz muszę sobie tutaj te zaworki ściągnąć, polutować z nowymi rurkami. Ale pierwsze muszę jeszcze opróżnić cały system, a to niestety zajmuje, bo na górze mamy tanki, zbiorniki z wodą.
Jak dowiecie się z reszty filmu, szczególnie z zakończenia, Piotrek nie polubił tej maszyny. Nie spodobała się mu, szczególnie na tak nierównym gruncie, na, na cegłach, na, na wszystkim, co było z odpadu. Trzeba było to rozbić tą maszyną. No i niestety <laughs> Piotruś miał ciężką robotę w tym tygodniu. Nie ma się mu co dziwić, że się denerwuje. A że się denerwuje, to usłyszycie teraz <laughs> na następnym filmie, bo się bardzo denerwował przy tej maszynie. Nie dziwię się.
Na razie nie odpalaj, bo nagrywam. Jak ci się, Piotrze, ubijało?
Doskonale.
Nie odpalaj na razie, bo nagrywam. Fajnie było?
Tak, zajebiście.
Jedna z ulubionych twoich robót? Anglii? O kurna.
Najgorsza praca, jaką w życiu wykonywałem.
Ta.
Serio.
Tym.
Tak.
Czemu?
No bo nie wykonywałem gorszej. Jest najgorsza, jaką wykonywałem w życiu robota.
A tam. Mi się udało tutaj przemurować. To też trochę poubijałem z Piotrkiem. Jutro będziemy tutaj nawozić kamień z drugiej strony, tłuczeń ubijać również. No i co? I w poniedziałek wylewamy chudy beton. A teraz jeszcze idziemy do innych klientów, bo nie działa im coś tam w elektryczne, ten młynek w kiblu im nie działa i trzeba to naprawić, i zmywarka im nie działa. Także fuszka po robocie. Fajnie maszyna kruszy cegłę. Nie, Piotruś? Dobra maszynka.
Nic im się dodać.
Dobra. Au. Dobrze, moi drodzy, ja byłem u Marka. Byłem mu pomóc przez większość dnia. Założyć panele prysznicowe. Teraz jadę do Piotrka, jest czternasta dziewiętnaście, to gdzieś za cztery pięć minut będę u niego. I zobaczymy, co tam Piotruś dzisiaj zdziałał. Bo musimy to dzisiaj ubić wszystko tam, żeby w poniedziałek już, w poniedziałek już wylewać beton. Także zaraz wam pokażę, co tam się udało zrobić. I będziemy dalej ubijać. Au!
No a tutaj po wszystkich trudach i znojach dotarliśmy do momentu, kiedy wszystko było już ubite stopą. Teraz można już zwykłym wakerem ubijać to. Przesypujemy to kamieniem, tłuczniem. Piotrek właśnie dowoził, ja, ja to ubijam, potem do niego dołączyłem, zacząłem też wozić razem z nim, także koniec tygodnia, wygląda to fajnie, fajnie już się będzie chodziło, będzie można fajnie murować już do góry z płaskiej powierzchni. Także lecimy, au!
Rywa?
Tak się to kończy, jak się nie ma rozumu, nie? Tak się to kończy, jak nie ma rozumu, jak tu czegoś brakuje.
No. Bije palma.
Bije palma, no. Gasimy dziada. Gasimy dziada. I co? No udało się to tu ubić, Piotrek.
Kurde, mo człowieku.
Co, co ty tu cały dzień robiłeś, Piotrek?
Nigdy więcej. Nigdy więcej. Następnym razem bierzcie robotę gdzieś w Afryce, gdzie robią chatki, kurwa, z gówna i z patyków.
Czemu?
Nie ma fundamentów, kurczę.
Aha. Jest piątek już, w pół do, w pół do chyba piątej. Piotruś tu jeszcze przeczyścił cegły. Z takiego nalotu, co się na nim zrobiły. Ładnie to wyszło. Nawet w miarę prosto to wymurowałem. Piotrek, co ty na to? Udało się, nie?
Właśnie nie wiem, jakim cudem, kurczę.
Ale bez szefa się udało to zrobić.
No, szef.
Być, będzie premia?
Tak.
Jak?
Pochwała w rozkazie.
Pochwała w rozkazie będzie? Kurna, mi się tym paliwem cały czas beka.
Na zdrowie.
Spuszczałem paliwo wężykiem, żeby dolać do tej maszynki i niestety się on napiłem. Dobra.
Ciężki tydzień.
Dziękujemy za ten tydzień. Dziękuję, że oglądaliście. Piotruś, podziękuj ładnie.
Dziękuję.
O, jak z uśmiechem na twarzy. No i co? Możecie tam zostawić pierdółki, jak to mówi Odyn. Lajki, subskryby i co tylko chcecie. Komentarz negatywny, pozytywny, każdy mile widziany. Pozdrawiamy, au.
Siema ekipa. Sebek, Sebek był. Pomógł mi założyć panele tu. Panele prysznicowe.
Brodzik wczoraj osadziłem na fajrant. I teraz zostało mi podłączyć wentylator nad prysznicem, założyć prysznic, przemalować jeszcze na raz tu, zrobić tam w narożniku e, akryle. Aczkolwiek to nie jest akryl, tylko to jest taki lightweight, czyli jakiś tam taki lekki bardzo wypełniacz w narożnik włożyć. Lampę już zmieniliśmy. Jedna lampa będzie nowa w nowej części łazienki. W starej części łazienki zostaje stara łazienka. Fajnie? No i później, jak już założę prysznic, bo tu sobie zrobiłem zaworki, żeby nie musiał z całego systemu spuszczać wody, to zakręcę sobie tylko tu dwa zaworki. Założę prysznic, wtedy mogę odkręcić zaworki i zabudować to. Padam, główka pracuje. No i jeszcze dzisiaj myślę, fajnie chciałbym wylać samopoziom tu, bo tu jest krzywo. Szczególnie to widać na tryjce, na brodziku. Tam siedzi brodzik na zero, tu jest gdzieś o centymetr podniesiony, a na środku jest jeszcze dziura pod nim. Nie wiem, czy tak zobaczycie, czy nie, ale no tam zero, a tu dziura, tu jakieś nierówności. Tu jest dziura, tu też były zapadnięte, a będą znowu szły takie cieniutkie płyteczki winylowe, samoprzylepne. O, jeszcze wam coś pokażę. Sebek mi tu podłogę dzisiaj skrobał i płytki się zasypały ze ściany, więc to też będę musiał jeszcze uzupełnić płytki, uzupełnić ten boczny panel. No, jeszcze, jeszcze troszeczkę. Jeszcze tu mam dzisiaj do końca i pewnie może się mi w weekend uda wyskoczyć, jak nie to w poniedziałek to pewnie jeszcze będzie prawie że cały dzień roboty. Pozdrawiam. Jeszcze coś może dogram na koniec, nie, żeby wam powiedzieć, co się mi udało zrobić, a czego nie. Bo jeszcze też muszę za trzydzieści pięć minut pojechać po dzieciaki odebrać ze szkoły, więc busy, busy. Jesteśmy tu. Nie ma lipy. I tyle. Samopoziom jeszcze wylany przed weekendem. W poniedziałek fajnie się poukłada podłogę winylową, założy kabinę prysznicową, podłączymy wentylator. Tam parę płytek do uzupełnienia, co spadło. I tam boczny panelik założyć i będzie finito. Siemano ekipa. Przyszła pora weekendu. Prace zakończone, tak jak widzieliście na, na jakim etapie są. Myślę, że w poniedziałek tę łazienkę już zakończymy i będę mógł wrócić do reszty naszego teamu i działać na, na naszej budowie, na naszej przybudówce, żeby ciągnąć z robotą.
Jak najwięcej. Także dla wszystkich, którzy jeszcze nie subskrybują, to zachęcam do kliknięcia subskrypcji. Nic Was to nie kosztuje, pamiętajcie, a nam pozwala rozwijać kanał. Także dziękujemy, że oglądaliście, dziękujemy, że jesteście. Pozdrawiam i do zobaczyska. Pa!